Cześć, to znowu ja z kolejnego odcinka. Wybraliśmy się z rodzicami na wakacje do hotelu Notera Spa Bory Tucholskie. Jesteśmy na pierwszej przejażdżce rowerowej na wakacjach. Zro- na kaszubskiej marszrucie. Zrobiliśmy sobie przerwę, dlatego, bo znaleźliśmy pięknego kozaka babkę. Oto kozak babka jest bardzo przepiękny. Przynajmniej tak z góry wygląda. Lubi rosnąć pod brzozami. A tutaj mamy brzozę. Zaraz zobaczymy, jaki on jest. I chcę wam jeszcze pokazać, że grzyby nawet można znaleźć w, w otoczeniu domowym. Proszę sobie zobaczyć. Ale z drugiej strony tutaj już jest las. Właśnie wjeżdżaliśmy do lasu i zobaczyłam z drogi tego grzyba, bo jesteśmy na rowerach. Wykręcimy go sobie. O! Patrzcie, jaki piękny koźlarz. Naprawdę jest cudowny. Podziwiam tego grzyba. To jest trzeci koźlarz w tym roku. To ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Pa!